Pojechałam na pogotowie, dostałam zastrzyk i wróciłam na inwentaryzację.
Było ileś tam szczebli, powiedzmy, rekrutacyjnych. W pierwszym stosowano psychomanipulację, a w kolejnym ci, ci szczęśliwcy, tak, byli wysyłani na obóz szkoleniowy.
Kiedy kandydaci dojeżdżają do obozu, zwanego Żabim Grodem, przy zwodzonym moście czekają ochroniarze z psami i bronią pod pachą.
W całej Polsce <laughs> opublikowali ogłoszenia całostronicowe, że nie wierzcie tym mediom.
Oni byli dumni, że w ogóle taki LARP zorganizowali, nie? Że, ale przecież to super wymyślony scenariusz, przecież te chłopaki łyse, oni zagrali rewelacja. Za tym to jest właściwie już tylko Squid Game, nie?
Lub czasopisma.
Skandale i afery to jest temat przewodni trzeciego sezonu Lub Czasopism, w którym witamy po raz kolejny, a witają Państwa
Mateusz Witkowski.
i Bartek Przybyszewski. A dziś będziemy rozmawiali o sytuacji teoretycznie sprzed dwudziestu, dwudziestu kilku lat, ale wydaje mi się, że to, to jest raczej sprawa, która eksplodowała lat temu dwadzieścia parę, a standardy, o których będziemy opowiadali dzisiaj, raczej były zbliżone e, przez lata, całe lata dziewięćdziesiąte, być może przez ten, ten początek zerowych, te, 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 ten okres milenijny.
Mm.
Wiele ewoluowało do dzisiaj, chociaż też nie do końca wszystko, nie, nie, nie wszystko, ale pewne sprawy być może były jeszcze bardziej, przepraszam za wyrażenie, hardkorowe wcześniej, przed tym okresem, o którym będziemy dzisiaj opowiadali.
No tak, zgadza się. Wydaje się, że raczej będziemy opowiadać o jakichś takich przypadkach, w których to wyszło poza bardzo wąskie kręgi pracowników e, i pracodawców.
Mhm.
No bo właśnie, będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób łamano prawa pracownicze, no między innymi w sieci sklepów Biedronka te dwadzieścia lat temu, też mniej, jeszcze o tym szczegółowo porozmawiamy. Tylko, no właśnie, czy my tutaj robimy z Biedronki kozła, hehe, e, że to jest jedyny taki przypadek, w którym coś się działo, jeśli chodzi o sieci mm, supermarketowe, duże sieci supermarketowe? No bynajmniej tak nie jest. Wolelibyśmy powiedzieć, że to tylko jakieś takie zgniłe po prostu jajo, albo jabłko, albo coś jeszcze innego do jedzenia, ale nie, niestety tak nie jest. Problem tkwi w ogóle w sieciach handlowych, które, no jak się dowiedzieliśmy, jeszcze tutaj nasz gość się pojawi w formie głosu, w formie audio, no, które podpatrywały rozmaite nieuczciwe rozwiązania i naśladowały, papugowały wzajemnie jakieś bardzo, bardzo niedobre praktyki. Będziemy mówić między innymi o opłatach półkowych i nie tylko. Więc ta Biedronka oczywiście tutaj wzięta na sztandar, no bo to jest akurat głośna sprawa, o której też szczegółowo porozmawiamy, ale no były inne przypadki niestety w równie znanych e, sieciach supermarketów, które były szeroko opisywane.
Tak, no bo swoje za uszami miał również Lidl, o czym informowała nieraz Solidarność, która protestowała przeciwko praktykom tej sieci. Na przykład na stronie katowickiej Solidarności Jest artykuł z września roku dwa tysiące trzynastego. Tam wtedy wspominana jest takie, taka pikieta, która odbyła się przez, przed kilkoma sklepami, przed kilkoma Lidlami i jeden z organizatorów tejże, jednej z pikiet, Mirosław Grzywa, twierdził, że Lidl miał to do siebie, że nierzadko jedna osoba musiała ogarniać bardzo szeroki zakres obowiązków, czyli i kasę, i piekarnię, i musiała wykładać towar, przyjmować towar od, od dostawcy i sprzątać. No to jest wszystko bardzo, znaczy niemal każda z tych czynności to jest ciężka fizyczna robota, a tutaj jeszcze to jest ten miks tych, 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 tych zajęć, które, no, który musiał być rzeczywiście y, ekstremalnie wyczerpujący. W roku dwa tysiące czternastym N S Z Z Solidarność złożyła do, do, do Państwowej Inspekcji Pracy doniesienie związane z łamaniem prawa pracy w sklepach Lidla i inspekcja wróciła po roku z raportem. Tutaj za niepodpisanym artykułem ze strony Polskiego Radia cytuję: Jak informuje związek, inspekcja skontrolowała dwa sklepy sieci, a w wyniku kontroli stwierdzono wiele naruszeń prawa pracy, w tym między innymi polegające na zatrudnianiu pracowników ponad przeciętne pięć dni w tygodniu, zatrudnianie pracowników sklepów dwukrotnie w ciągu tej samej doby, czy też nieprawidłowego sporządzania harmonogramu czasu pracy. Uwagi P I P, tak, czyli w skrócie Państwowej Inspekcji Pracy, dotyczyły również nieprzestrzegania przepisów B H P, takich jak brak szkoleń, brak środków ochrony indywidualnej, brak zapoznania z oceną ryzyka zawodowego, brak pomiaru skuteczności ochrony przeciwpożarowej. No i tutaj warto jeszcze zacytować zdanie pani z biura prasowego Lidl Polska, która wtedy tłumaczyła, tutaj cytat za Wirtualną Polską, za, za, za działem finansowym Wirtualnej Polski. Po otrzymaniu raportów z kontroli niezwłocznie podjęliśmy działania mające na celu weryfikację i ewentualne wyeliminowanie wszelkich sytuacji, do których Państwowa Inspekcja Pracy wniosła zastrzeżenia, a które miały charakter incydentalny. Wyjaśniamy także, że, że część decyzji wydanych wobec Lidl po kontroli zostało następnie uchylone przez organ nadrzędny Inspekcji Pracy, a postępowanie w tym zakresie zostało e, umorzone. To jest oczywiście tylko przykład związany, związany z Lidlem. E, jeden z przykładów, no bo to też nie jest temat odcinka, ale, e, ale takich przykładów przywołamy dzisiaj troszkę, troszkę więcej.
Ta incydentalność to jest no fajna tarcza, nie? Zawsze w takich przypadkach możesz powiedzieć, że no żadna inna sprawa nie wyszła, no było tak, no takie jakieś powiedzmy dziwne, ciemne pole i tyle, a przecież no właśnie tutaj nie kierując tego nawet w stronę żadnej konkretnej sieci, a propos tego, o czym mówiliśmy, o ilu przypadkach nie wiemy, możemy się tylko domyślać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mówiłeś o Lidlu w czasie przeszłym, bardzo słusznie, no bo po pierwsze nie chcemy skończyć na wokandzie, prawda, my jesteśmy malutcy chłopcy z mikrofonikami, a to są bardzo duże sieci. Ja też powiem w czasie przeszłym o Kauflandzie, chociaż jest to czas przeszły niedawny, nie ma takiego czasu, ale w tym przypadku go zastosuję, no bo Kaufland też miał swoje za uszami No i przegrywał procesy z pracownikami parokrotnie, tylko w tym roku parokrotnie.
Mhm.
Tutaj mamy tekst Katarzyny Wiązowskiej z serwisu bankier kropka p l, cytuję: Sąd Okręgowy w Sosnowcu przywrócił do pracy Annę Bastę, zatrudnioną w markecie w Jaworznie. Została ona niesłusznie zwolniona dyscyplinarnie za niestosowanie procedur firmowych. W toku procesu okazało się, że z procedurami tymi pracownicy nie zostali zapoznani przez pracodawcę i nie mieli do nich realnego dostępu, napisali związkowcy na Facebooku. Już wcześniej sąd rejonowy przywrócił Annę Bastę do pracy. Jednak Kaufland wystąpił do sądu z apelacją, która w piątek ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku została uznana za bezzasadną i oddalona. To nie pierwsza przegrana Kauflandu w sprawach sądowych z pracownikami. Dwa dni temu sąd umorzył postępowanie przeciwko przewodniczącemu O P Z Z Konfederacja Pracy Wojciechowi Jędrusiakowi, którego sieć oskarżała o szkalowanie dobrego imienia firmy i niszczenie jej wizerunku. Natomiast przed tygodniem inna pracowniczka Kauflandu, Iwona Graszyńska z marketu w Zgorzelcu, wygrała odszkodowanie od sieci przed sądem rejonowym w Lubaniu. Zgodnie z jego wyrokiem została niesłusznie zwolniona z pogwałceniem przepisów kodeksu pracy i ustawy o związkach zawodowych. Sąd zasądził na jej rzecz blisko piętnaście tysięcy złotych odszkodowania i moglibyśmy jeszcze prawdopodobnie szukać, szukać, ale to być może zła wola, to są domniemania, być może są czyste sieci, być może nawet są czyste sieci. Niech tak nawet będzie, przyjmijmy.
Mhm.
Ale jest jedna szczególna i są to sklepy o małej powierzchni. Jest to sieć doskonale znana mieszkańcom polskich miast i wiosek też często. Mhm. Żabka. No to jest y, przypadek osobny tak naprawdę, choćby ze względu na formę współpracy, to znaczy na formę działania. Żabka opiera się, to dla tych z Państwa, którzy nie mają żabki, Żabka opiera się na ajentach, którzy no, no, wykorzystując jakąś niedużą kwotę mogą wejść w biznes, tak? Dostają wszystko od Żabki, po prostu są absolutnie zabezpieczeni. No a co się dzieje z nimi dalej? No cóż, różne rzeczy się słyszało. Słyszało się też o książce Joanny Jurkiewicz Dekada ajentów, której nie wydano już dziewięć lat temu. Właśnie, to jest książka głośna i niewydana i można się tylko domyślać, zresztą można trafić na fragmenty, tylko no w pełnej formie się nie pojawiła. Więc tutaj to jest naprawdę sporo barwnych, ale też smutnych rzeczy w tym wszystkim.
Tak, no osoby zainteresowane kwestiami ajentów i problemów ajentów Żabki, takim osobom poleciłbym na przykład film na kanale Jana Śpiewaka pod tytułem Dla Żabki jesteśmy tylko miotłami. To jest rozmowa z franczyzobiorczynią Agnieszką Nowak, która tam zaangażowała się w te sprawy. Natomiast już pomijając już nawet samą kwestię ajentów, to cofniemy się w historii Żabki o lat no, dwadzieścia tak naprawdę, nie do dwa tysiące piątego roku, to odkryjemy, wydaje mi się, Mateusz, dość zapomnianą sprawę.
Mhm.
Pamiętam, że odkryłem to jakiś czas temu i byłem zaskoczony.
Mhm.
Tak? Kompletnie nie pamiętam. Pamiętam Biedronkę.
Ale nie pamiętam zupełnie tego, co nazywano w prasie Żabim Grodem. No, to była sytuacja, w której korporacja, w której firma próbowała szukać osób, które byłyby idealne do tego, by zostać ajentami. No i w związku z tym było ileś tam szczebli, powiedzmy, rekrutacyjnych. W pierwszym, już long story short, w pierwszym stosowano psychomanipulację, a w kolejnym ci, ci szczęśliwcy, tak, byli wysyłani na obóz szkoleniowy w Brzedni pod Poznaniem. No i ten Żabi Gród to, to, to nie jest żart, no bo to było dosłownie miejsce oddzielone od świata palisadą i mostem zwodzonym. Nie wiem, czy aligatory tam pływały w fosie, ale nie zdziwiłbym się absolutnie, gdyby tak było. Parę kilometrów od najbliższego miasta, więc ludzie byli wyizolowani od świata zewnętrznego, odizolowani nawet. No i tutaj jest taki tekst z nieistniejącego już tygodnika Ozon z osiemnastego sierpnia roku dwa tysiące piątego. To jest tekst autorstwa Piotra Kudzi pod tytułem Państwo zwane Żabką. No i tam czytamy o, o, o sytuacji w Żabim Grodzie tak. Już samo przybycie do obozu dla wielu kandydatów było kompletnym zaskoczeniem. Zamiast ciepłego powitania uczestniczyli w scenach, które przygotowali dla nich kursanci kończący szkolenie. Przykładanie pistoletu do głowy, inscenizowane zarzynanie świni czy ciągnięcie podających posiłki dzieci za włosy było zdaniem psychologa świadomą manipulacją. Manipulacją dającą możliwość sprawdzenia zachowań kandydatów. Większość działa, siedziała cicho w obawie przed usunięciem z kursu, a ci, którzy mieli odwagę zaprotestować, często zostawali e, liderami. Organizatorzy szkolenia prześcigali się w pomysłach, ubrani w wojskowe mundury strażnicy, w cudzysłowie z psami, inscenizowane na sowieckie łagry baraki, konfiskaty telefonów komórkowych, przeszukiwanie bagażu, surowe warzywa na obiad i łóżka bez pościeli. Zdaniem eksperta takie sytuacje świadomie budowały atmosferę niepewności, w której łatwiej manipulować kandydatami. No i tych przykładów, tych no, chorych, absolutnie nie na miejscu zachowań w stosunku do potencjalnych ajentów było, było więcej.
Tak, zdecydowanie tak. Już ten opis, który czytałeś, brzmi bardzo, bardzo smutno, nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to taka bardziej scenografia, to dochodzi do aktów realnej jakiejś psychomanipulacji, czy jakiejś właściwie przemocy psychicznej. No i tak, niecały rok później e, inne wątki związane z tym Żabim Grodem opisali Radosław Gruca i Robert Rewiński z Gazety Wyborczej w tekście pod tytułem Anatomia Żabki. No i tam dziennikarze cytują Krzysztofa Urbaniaka, wiceszefa prokuratury w Krakowie, który nadzorował śledztwo dotyczące właśnie tych nadużyć, tak to nazwijmy. Cytuję, wyglądało to tak. Kandydaci na ajentów Żabki odjeżdżają spod centrali w Poznaniu na szkolenie. Oprócz nich tylko kierowca i kobieta pilot. W autokarze cisza. Przepraszam, pomyślałem o kobiecie, która jest jednocześnie pilotem do telewizji. No, Po prostu nie każdy, dokładnie, nie każdy dorósł.
Mhm. Albo czapką pilotką.
Za miastem skręcają w las. Nagle w tyle autobusu grupa rosłych mężczyzn wszczyna awanturę. Wykrzykują, z piwem w ręku zaczepiają przestraszonych kursantów i ich oblewają. Potem autobus zatrzymują dwie skąpo ubrane autostopowiczki. Kierowca je zabiera. Kobiety dołączają do balangowiczów. Wkrótce ich zachowanie nie pozostawia wątpliwości, że współpasażerowie są świadkami seksualnej orgii. Kiedy kandydaci dojeżdżają do obozu, zwanego Żabim Grodem, przy zwodzonym moście czekają ochroniarze z psami i bronią pod pachą. Krzyczą, zaganiają na stołówkę, most się zamyka. A do stołówki wpada grupa łysych mężczyzn. Rzucają się na barmana, za kontuarem tłuką go kijami baseballowymi, na ściany bryzga krew. Nie żyje, wykrzykuje jeden, kiedy reszta ucieka. Irmina Jasińska, była ajentka z Falenicy, mówi tak: nikt nie odważył się interweniować. Patrzyliśmy, wierząc, że wszystko, co widzimy, dzieje się naprawdę. Potem okazywało się, że to była inscenizacja. Prokurator. Zajście z barmanem było filmowane. Ajenci, którzy nie dali się nabrać i ironicznie się uśmiechali, byli potem piętnowani przez prowadzących szkolenie jako kapusie, którzy nie potrafią integrować się z grupą. To nieprawda, żadnych takich sytuacji podczas szkoleń nie było. To wymysły, twierdzi Konrad Napierała, rzecznik prasowy Żabki. Gdy przesyłamy mu szczegółowe pytania, odmawia odpowiedzi, zarzucając nam rzekomą tendencyjność prostych pytań o fakty. Wszystkie wypowiedzi prezentujące stanowisko Żabki pochodzą więc sprzed roku. To nieprawda, żadnych takich sytuacji nie było. Po prostu no, dużo osób ma podobnie bogatą wyobraźnię, bo wykombinować coś takiego, nawet y, gdyby to było sfalsyfikowane przez y, konkurencję, jakąś konkurencję, wiesz, hipotetyczną tego typu, to trzeba faktycznie się namocować, natrudzić, bo to jest bardzo interesujący obrazek, trochę, proszę pana, jak z Orwella, trochę jak z jakichś y, Truman Showów y, i rozmaitych też reality show e, realnych.
Mhm. Mhm.
No, coś mi się wydaje, że coś było na rzeczy, tym bardziej, że no, można znaleźć jakąś dokumentację fotograficzną, która też nasze myśli kieruje w odpowiednią stronę, nie?
Mhm. Tak, znaczy no jest taki, są kłamstwa i kłamstwa, tak? Są lekkie tam, wiesz, tam rzeczy, które można udowodnić, że są lekkim e, gdzieś tam przetarciem prawdy i, i ktoś odrobinkę fantazjuje na temat nawet rzeczywistej historii, tylko tam bajeruje, no nie? Ale są też sytuacje, w których e, no nie kupuję tego, że to jest kłamstwo, dlatego, że to jest zbyt wiele, tak? Znaczy, gdyby to rzeczywiście było kłamstwo od A do Z, że nie było takich obozów, takich sytuacji nie było, albo przynajmniej były obozy, ale takich sytuacji nie było, to Żabka miałaby po prostu prostą drogę do tego, żeby pozwać tych ludzi i stwierdzić z całą pewnością, na sto procent, że tego nie było.
Mhm.
A nie doszukałem się później artykułów, które z całą <laughs> stanowczością stwierdziłyby, że to się nie wydarzyło na pewno.
Tak, tak. Oni byli dumni, że w ogóle taki LARP zorganizowali, nie? Że, ale przecież to super wymyślony scenariusz, przecież te chłopaki łyse, oni zagrali rewelacja.
Mhm.
Nie no, to jest naprawdę przerażające. Ja też się dziwię, no to nie zależy ode mnie, ale jestem zaskoczony dosyć tym, że nie, nie pamiętam tej sprawy.
Mhm.
Być może ona jednak nie była aż tak szeroko, obficie dyskutowana, komentowana, na tyle, na ile na to zasługuje.
Mhm.
No mamy tutaj oczywiście cytaty z artykułów, ale jakoś się to nie rozniosło, bo to jest naprawdę grube. Tak, ja wiem, ja zrozumiałem, że tam nie zabito człowieka tak naprawdę, <laughs> ja rozumiem, ale wyobraź sobie, że coś tak niewinnego jak jakiś taki wyjazd, wiesz, integracyjny, powiedzmy, przyszłych pracowników zmienia się w jakąś po prostu, w jakiś teatr psychologiczny, nie?
Mhm.
No to jest naprawdę intensywne.
Tak, to jest jakaś ekstremalna forma rynku pracodawcy, no nie? Że w zasadzie możesz zrobić no, wszystko. Jest takie bezrobocie, że jak ktoś tam się zachowa, znaczy nie chcę tutaj używać kategorii przyzwoicie, nieprzyzwoicie, no bo wiadomo, że ludzie byli zdesperowani, niektórzy z tych ludzi, tak? No ale jeśli ktoś zbuntował się przeciwko tym zasadom, tak? No to no, tracił swoją szansę na coś wyjątkowego, nie?
No tak.
W dwa tysiące czwartym, piątym roku czy którymś, nie?
Tak, to brzmi jak antykapitalistyczny żart, to znaczy naprawdę to brzmi jak jakaś historyjka, którą ktoś zmyślił, to znaczy celowo tworząc taką hiperbolę układu społecznego w kapitalizmie, wiesz, że troszkę, że, że za tym, co tam się wydarzyło realnie w tym Żabim Grodzie, no bo wierzymy tej wersji obaj, że za tym to jest właściwie już tylko Squid Game, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Już nie ma nic więcej, to naprawdę po prostu brzmi jak zmyślone, bo no właśnie, to, to dlatego można mieć ewentualnie wątpliwości, bo brzmi to zbyt doskonale jak krytyka kapitalizmu, ale jednocześnie oczywiście zostało to zorganizowane przez pracodawcę, tak jak wspomniałeś.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wow.
Tak, tak. Bracia Coen kiedyś zrobili film Fargo i tam on zaczynał się od takiego napisu, że wszystko jest prawdą, chociaż to był kłamliwy napis. To nie, tutaj można było zrobić na odwrót, że nakręcić taką dystopię, serial dystopia o, o obozie związanym z, z siecią sklepów spożywczych, po czym na końcu informujesz ludzi, że to wszystko prawda, to się wszystko naprawdę wydarzyło, nie?
Mhm. Tak.
E, niesamowite, tak, no tam przed nagraniem rozmawialiśmy, że e, mam takie wrażenie, że e, <laughs> to były jakieś takie nieoficjalne zawody tych szych z sieci sklepów, które tam sprawdzali, co jeszcze mogą zrobić, co, co, na co się jeszcze mogą zdecydować, że w państwie zwanym Polską.
Mhm.
No ale dobrze, przejdźmy do, do Biedronki, do Biedronki, o której nawet raperzy nawijali w swoim czasie, na przykład raper O S T R w roku dwa tysiące czwartym w singlu Odzyskamy Hip-Hop nawijał, że komercyjnych M C wtrąci do Biedronek. Muszę powiedzieć, że bardzo lubię ten, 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 tę zbitkę, tak, że wtrąci do Biedronek.
Mhm.
No ale ten, to, to wtrącenie i, i to skojarzenie z obozami, no to nie tylko O S T R, O S T R-owi zadziałał mózg w ten sposób, dlatego że rzeczywiście Biedronki były w tym kontekście, czy sieć Biedronka była w tym kontekście dyskutowana w prasie. Tutaj zwłaszcza mam na myśli sytuację, która rozpoczęła się wraz z, z tym, jak Bożena Łopacka, no, jedna z głównych bohaterek tego, tego odcinka lub czasopism, poszła do sądu z Biedronką. No i o tym się zrobiło głośno, głośniej niż być może Biedronka by chciała. Tak? Jest taki artykuł z Przyjaciółki z piątego listopada roku dwa tysiące czwartego, to jest artykuł Anny Grzelczak i tam czytamy: Nareszcie skończą się u nas obozy pracy, cieszyła się Bożena Łopacka po wysłuchaniu wyroku Okręgowego Sądu Pracy w Elblągu.
Po półtorarocznym procesie sąd przyznał jej trzydzieści pięć tysięcy złotych za dwa tysiące sześćset nadgodzin przepracowanych w supermarkecie Biedronka. Powiedziałem szybko dwa tysiące sześćset, no ale to jest, jak człowiek o tym pomyśli, ile to jest <laughs> realnie godzin, nie, no to, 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 to jest jakiś w ogóle zupełny, zupełny hardcore.
Mhm.
I dalej w tekście Grzelczak czytamy tak. Tylko tyle mogłam im udowodnić, mówi czterdziestoletnia pani Bożena z Pasłęka, bo tak naprawdę e, pracowałam w Biedronce po trzysta godzin miesięcznie przez dwa lata. Bywały dni, że w ogóle nie widywała córki, dziś trzynastoletniej. E, nie wiedziała, z kim się spotyka, co myśli. Czuła, że tracą ze sobą kontakt. A tych straconych chwil żaden sąd nam nie zwróci. Niestety tak wyzyskiwanych ludzi jest więcej. Na dowód swych słów pani Bożena czyta es em esy, które otrzymała po wygłoszeniu wyroku. Pokazała nam pani, że zwykły człowiek też może wygrać z gigantem. To jest jeden es em es, drugi. Pracujemy w Biedronce, moje dziewczyny zarabiają po czterysta złotych, pracują po dwanaście godzin. Jak to zmienić? Dziękujemy za pierwsze kroki. I dalej pani Bożena radosna, a zarazem potwornie zmęczona, odbiera kolejne telefony, pociesza, radzi, kieruje do e, odpowiednich instytucji. No na przykład prawdopodobnie do, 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 kierowała do Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, która zajęła się tą sprawą na którymś etapie. Tych instytucji i organizacji było, było więcej, a jeśli chodzi o, o ten finalny wyrok już po apelacjach, no to w dwa tysiące siódmym roku stanęło na kwocie nie trzydziestu pięciu tysięcy, a dwudziestu sześciu tysięcy złotych, więc trochę ta kwota spadła, no ale wciąż udało się Łopackiej wygrać w sądzie z, no, z wielką korporacją, nie?
Tak, szczęśliwie tak. No i ta sprawa pani Łopackiej, ona była bardzo istotna również pod tym względem, że no dała nadzieję wielu osobom. Yy, dała nadzieję wielu osobom i dodała im na pewno odwagi.
Hmm.
Yy, wielu z tych pracowników Biedronki wyzyskiwanych było reprezentowanych przez mecenasa Lecha Obarę, który jeszcze przed sprawą Łopackiej zajmował się no, wspomnianymi już przez nas opłatami półkowymi. Czym one są tak naprawdę? O to zapytaliśmy samego mecenasa Obarę, więc posłuchajmy i my za jakiś czas wracamy.
Ktoś, kto potem razem ze mną prowadził stowarzyszenie, pan Edward Golent, jest, był przedsiębiorcą olsztyńskim. I ponieważ dotknęło go to zjawisko nadużywania swojej pozycji przez wielkie sieci, a zwłaszcza właśnie sieci Biedronka, w związku z tym zwrócił się do nas o pomoc. Zainteresowaliśmy się i stwierdziliśmy bardzo ciekawe zjawisko. Otóż Biedronka kupowała towar od niego, a to były duże dostawy, on produkował chemię gospodarczą i wystawiane były faktury za, za opłaty, natomiast W odpowiedzi na faktury dostawcy otrzymywał on informację, że tak, należą mu się te pieniądze, ale ma jeszcze pokryć koszty tego, że Biedronka wydrukowała w, w tych swoich gazetkach, że wystawiła na półkę wysoko, tak zwane opłaty właśnie takie półkowe zrodziły się, że było nawet wśród tych opłat różnego rodzaju, że ona rozwoziła towar, ty, ty zawoziłeś do hurtowni, a my po sklepachśmy rozwozili, to także go obciążało, zmniejszało jego, jego fakturę zapłaty za towar. No, dochodziło do wręcz takich humorystycznych rzeczy, bo nawet Biedronka brała za imieniny któregoś ze sklepów, który akuratnie obchodził swoją rocznicę czy imieniny, teraz już, już <laughs> nie pamiętam, w każdym razie któreś z takich świąt, które również odnajdował to w swojej odpowiedzi na fakturę. I o tyle pomniejszano i dostawał swoje, swoje y, pomniejszone znacznie y, zapłatę za, za towar. Zaczęliśmy się zastanawiać i, i rozpoczęliśmy, powiedzmy najkrócej rzecz biorąc, proces, który to został przez media jakby dostrzeżony. I co najważniejsze, sprawa pana Golenta przyniosła pierwsze pozytywne rozstrzygnięcie, bo już w dwa tysiące dziewiątym roku zapadło orzeczenie prawomocne, które uznało, uznało, iż dostawca ma płacić tylko marżę handlową, że wszystkie te różnego rodzaju opłaty są przejawem nieuczciwej konkurencji, że są nienależne i że należy zapłacić w pełnej wysokości wynagrodzenie. Tylko że, i od razu tak powiemy, potem zaczęliśmy już z Biedronką walczyć, różnego rodzaju i u pana Golenta, i innych reprezentować, potem inne sieci, potem to się zrobiła taka powszechna, powszechna bitwa, że tak powiem, wojna dostawców z sieciami, która z reguły kończyły się zwycięstwami, chociaż to było trudne, ponieważ dost- i tu się pojawi ten problem, ponieważ dostawca często był narażony na to, że ma przed sobą proces kilkuletni, że musi opłacić wpis sądowy pięć procent od niedostarczonego i niesprzedanego towaru. Ma jednocześnie zapłacić pracownikom, ma zapłacić tym, którym surowce mu dostarczali. Czyli firmy te, tak jak podobnie jak pan Golent, One mimo pierwszych zwycięstw, one nie mogły dotrwać do prawomocnego wyroku, bo to, jak wiemy, w polskich warunkach dzisiaj jeszcze gorzej, ale, ale wówczas również to było wiele, wiele lat.
To był mecenas Lech Obara. No tutaj mamy w przypadku tych opłat półkowych i tym podobnych no, do czynienia ze specyficzną sytuacją o tyle, że no jest to jednak no, firma, przedsiębiorca. Przedsięb- są przedsiębiorcy i przedsiębiorcy, to jest jasne. Trzeba to też często tłumaczyć, że nie każdy, kto ma działalność, to jest, wiesz, jakiś bogol. Ale tak czy siak jest to no, nieco inna sytuacja niż w przypadku takich no, pojedynczych, no przepraszam, przeciętnych, zwyczajnych pracowników, którzy są zdani tutaj na, absolutnie zdani na łaskę e, pracodawcy. E, no, jakaś taka walka z korporacją, jeszcze z zagraniczną korporacją. Pamiętajmy, że Biedronka została wykupiona w pewnym momencie przez Jeronimo Martins, przez portugalską firmę. No, no, nie poszalejesz generalnie, jak jesteś po prostu zwykłym pracownikiem supermarketu i stawiasz swojego prawnika przeciwko po prostu zespołowi prawników dużej korporacji.
Mhm.
Umówmy się, że nie jest to e, sytuacja jakaś taka e, równa. No, warto zaznaczyć tutaj, że mecenas Obara y, no, bardzo często zajmował się tymi sprawami pro bono i to była no, wielka szansa dla wielu e, osób. Nie wiem, czy były jeszcze inne takie przypadki. No, mogę tylko tak domniemywać, że być może jeszcze tego typu prawnicy się znaleźli, no bo y, to też nie jest tak, że same jakieś rekiny i hieny, natomiast to jest ta postać, która się szczególnie wyróżniała. E, We wspomnianym już tekście z Przyjaciółki Łopacka powiedziała, że tylko tyle w rozumieniu te nadgodziny była w stanie im udowodnić. A co tam się jeszcze działo? No tutaj musimy troszkę prześledzić historię pani Łopackiej, e, która no, w czasach, wiadomo, smutnych, w czasach wysokiego bezrobocia, spędziwszy najpierw pół roku na zasiłku, zatrudniła się w markecie niemieckiej sieci T I P. No i sama wspominała tę pracę bardzo dobrze, miejsce pół kilometra od domu, gdzieś stałe godziny, pełen etat, pensja wyższa o połowę od średniej krajowej. Jak sama wspominała w artykule z Przyjaciółki, miała czas i na dom, i na rodzinę. No tylko że wszystko zmieniło się w momencie, w którym ten sklep, w którym pracowała Łopacka, został wykupiony przez Jeronimo Martins. No i właśnie, supermarket zmienił nazwę na Biedronka. I tutaj dalej za tekstem Anny Grzelczak z Przyjaciółki. W markecie zostały tylko trzy kierowniczki i kilka kasjerek. Wszystko musiały robić same. Sprzątałyśmy, pilnowałyśmy, przyjmowałyśmy towar, rozkładałyśmy go na półkach i obsługiwałyśmy klientów, opowiada pani Bożena. Ucieszyła się, gdy została zastępczynią kierowniczki. Zajęłam się papierami, przestały mnie boleć nogi i kręgosłup. Nadal jednak zdarzało się, że wieczorem, gdy odpoczywała z rodziną, dzwonili do niej z pracy. Prosili, by przyjechała, pomogła rozładować dostawę i biegła, bo chciała pomóc dziewczynom.
Po trzech latach kierowniczka rejonowa złożyła pani Bożenie propozycję awansu. Miała szefować nowej Biedronce w Elblągu, o dwadzieścia pięć kilometrów od Pasłęka. Dwa razy jej odmówiłam. Nie chciałam. Po co mi praca w innym mieście? Miałam dziecko, dom, nie byłam bizneswoman. Ale za trzecim razem usłyszała, że albo chce się rozwijać, albo musi poszukać sobie miejsca gdzie indziej. Chcąc nie chcąc, zaczęła pracować w Elblągu. Zorganizowała zespół i sklep ruszył pełną parą. Klientów przychodziły takie tłumy, że pracownicy nie nadążali z obsługiwaniem. Pani Bożena często siadała za kasą, przyjmowała towar. Jakby tego było mało, kazano jej zwolnić część podwładnych, a tym, którzy zostali, dać trzy czwarte etatu. A i tak pracowali na cały etat, bo z niczym się nie wyrabialiśmy. Nie mogłam im dać podwyżki ani premii, bo takich rzeczy w Biedronce nie ma, denerwuje się. Zdarzało się, że pracowała po dwadzieścia siedem godzin bez przerwy. Jako kierowniczka, sprzątaczka, magazynierka i kasjerka. A kiedy w nocy zamykała sklep, była tak zmęczona, że nie miała siły wsiąść do samochodu i wrócić do domu. Zasypiała więc w pokoju z głową na biurku. Zdarzało się, że w ciągu dnia odbierała cztery dostawy towaru. Podchodziła do ciężarówki, ładowała skrzynki i kartony na wózek, a potem ciągnęła go na zaplecze. Taki wózek ważył stonę. Ale ja jestem dobrze zbudowana, gorzej miały dziewczyny chucherka, dodaje. Mdlały, miewały krwotoki, więc często je zastępowała. Sama także cierpiała na bóle kręgosłupa. Odezwały się kamienie w nerkach. Pojechałam na pogotowie, dostałam zastrzyk i wróciłam na inwentaryzację. A to naprawdę są ciężkie rzeczy, yy, zupełnie serio.
Mhm.
Ledwo trzymałam się na nogach, a kierowniczka rejonowa skrzyczała mnie, że się obijam, opowiada pani Bożena. Przed Biedronką byłam silną dziewczyną. Potrafiłam walczyć o swoje, ale jeśli trzeba i przyznać rację. Dopiero oni mnie złamali. Szefowie uważali mnie za wariatkę, krzykaczkę. Mdliło mnie na myśl o kolejnym dniu pracy. Tutaj fragment przez nas yy, wycięty. Pani Bożena nie miała już siły dyskutować z szefostwem. Sprzeciwiała się tylko wtedy, gdy chodziło o dobro podwładnych. Szef zasugerował mi, żebym się sama zwolniła i nie zmuszała go, by mnie usunął. Wiedziałam, co mi grozi, bo słyszałam o takich przypadkach, gdy dobrej kierowniczce po sześciu latach nienagannej pracy podrzucano do torebki batonik i zwalniano dyscyplinarnie za kradzież. Więc ewidentnie, jak widzimy, no nie ma tutaj specjalnie jakichś takich, wiesz, ograniczeń moralnych, nie? Jeżeli chodzi o to, co można pracownikowi zgotować.
Lub czasopisma.